A zaraz przyjrzymy się, dlaczego mój prywatny Passat stracił hamulce, a zrobiły się z nich spowalniacze. Czyli po prostu są takie bardzo tępe. Teraz wyjmę to wszystko, zobaczymy, jak to wygląda. Klocek Jurid. To chyba już z, nie pamiętam, ale na pewno ze cztery lata. Widać, już tutaj go wcale nie ma. Tarcza też jest taka jakby zrudziała. Z bardzo dużym rantem. Tarcza, jak widać, jest taka z takim nalotem. Może tak będzie lepiej widać. No i co? Lecimy tak, klocki Ferodo. Tarcze SPEEDMAX trzysta dwanaście. Odlew trochę im tu nie wyszedł, no ale nie ma co się dziwić, jakie pieniądze takie tarcze. Tu mamy podpisane lewa, czyli te strzałki mają się układać o tak. Czyli nie tak jakby ścinać te klocki, tylko tak jakby się układać do nich. Yy, bo widziałem tutaj na różnych filmikach, że ludzie właśnie odwrotnie zakładają tą na prawą stronę, co jest nieprawidłowe. Tu mamy kod producenta tej tarczy. pięć dwa zero jeden. Tak się prezentuje. Nie widzę tu żadnego wyważenia na niej, taki wcinek. Czyli pewnie Chińczyk jej nie wyważył. Ale zobaczymy. Od razu mówię, że przez te nacięcia tarcza lubi szumieć sobie podczas hamowania. Ale jestem na to przygotowany. Dobra, mamy zacisk pomalowany, wypiaskowany. Się obrudził. I to samo jarzmo. Dobra, mamy prawą stronę, jednak jest wyważane są te tarcze. Niepotrzebnie negowałem firmę. Tutaj trochę chyba odlew mi nie wyszedł, bo jakiś taki chropowaty, no ale nie wszystko się udaje.
Dawno tak się nie upierdoliłem.
Dobra, tak wygląda to po zamontowaniu.
Podjeżdżam tak do auto, kurwa, kiedy. Jak tutaj w tym Tuaregu, no.
To nic, ale kartkę się daje, kurwa, kiedyś.
A chuj tam skarb, na
Zaraz zobaczymy, jak hamuje.